Dzisiaj będzie o kłamstwie. O tym, jak się odnaleźć w świecie, który jest nim absolutnie przesiąknięty. Codziennie spotykamy się z różnymi osobistościami, które po prostu cynicznie kłamią, wypowiadając się na przykład w mediach. Pełno jest dzisiaj przeróżnych fake newsów, już trochę można się pogubić, czemu tak naprawdę wierzyć. Niektórzy teoretycy mówią nawet, że nastały trochę czasy, które bardzo smutno nazywa się czasami postprawdy. I teraz jak w tej całej atmosferze tego fałszu, jak funkcjonować, jak się odnaleźć, która to atmosfera może nam czasami, cytując klasyka Zbigniewa Stonogę, odbierać smak życia, która może, szczególnie jeżeli jesteśmy choć trochę idealistami i wierzymy w trochę lepszy możliwy świat i funkcjonowanie, może nam wręcz odbierać momentami ochotę do życia. Dzisiaj będzie trochę swobodniej, trochę bardziej od serca będą te moje przemyślenia. Jeśli jesteście ciekawi, zostańcie ze mną. Choć niektórzy twierdzą, że Instagram to akurat symbol w dzisiejszych czasach fałszu i kreacji, to mimo wszystko chciałbym Was zaprosić na swój profil na Instagramie Człowiek Absurdalny. Wierzę, że to jest mimo wszystko narzędzie i można je w różny sposób wykorzystywać. Staram się tam przekazywać trochę jeszcze więcej inspiracji, uzupełnień z tego, co tutaj robię, różnych cytatów, przemyśleń, więc serdecznie zapraszam. Czasy są jakie są. A teraz do głównego tematu. Przyznam, że odcinek powstał dość spontanicznie. Miałem dzisiaj jeden z tych takich trudnych poniedziałkowych poranków, ale wcale nie dlatego, że trzeba było wstać, zabrać się do pracy, chociaż może też trochę dlatego, ale dopadła mnie jakaś taka atmosfera właśnie takiego <laughs> absurdu, takiego przeciążenia tą atmosferą trochę kłamstwa, fałszu. Oczywiście może niepotrzebnie zaczynałem dzień od poczytania wiadomości, poczytania, co tam deklaruje, twierdzi w przeróżnych obszarach funkcjonowania naszego państwa nasz kochany rząd. Jak nasz rodzimy Kościół radzi sobie z, nazwijmy to delikatnie, kryzysem wizerunkowym, kolejnym mocnym, jaki się rozpętał. Co ciekawe, czarę goryczy akurat w dniu dzisiejszym przelała we mnie trochę też kompromitująca, uważam, porażka i styl tej porażki naszej polskiej reprezentacji w piłkę nożną, bo uważam, że to tam też jakby jest to wszystko niestety zbudowane na pewnym dużym kłamstwie, że odpowiednio wykwalifikowani ludzie zostali wybrani do tego, żeby się tą kadrą zajmować, ale zostawmy to też. W każdym razie w takich momentach na przykład dopada mnie czasami myśl, możliwe, że też tak macie, że może by tak wyjechać z tego takiego polskiego fałszywego bagienka. Oczywiście z drugiej strony bardzo, bardzo lubię żyć w tym kraju, ale mam czasem takie trudne momenty i łapię się wtedy na takiej myśli, że Ale co to tak naprawdę zmieni? Bo nie twierdzę, że nie ma lepszych i gorszych miejsc do życia. To też jest bardzo indywidualne. Czego kto potrzebuje, ale myślę, że z tym kłamstwem, z tym fałszem problem jest wszędzie. Dlatego między innymi na miniaturze wylądował też zagraniczny polityk, słynny Złotousty, myślę, że bardzo, bardzo też cyniczna i nie jedyna postać zagranicznego świata w tym temacie. Myślę, że w niektórych wzburzenie może wywołać to, jakie postacie wybrałem na miniaturkę tego dzisiejszego odcinka. I często na przykład spotykam się z takimi sytuacjami, kiedy ktoś, oskarżając nasz obecny rząd o to, że no cynicznie kłamie w bardzo, bardzo wielu sytuacjach, w wielu obszarach, że politycy Zjednoczonej Prawicy no, posługują się tym kłamstwem na prawo i lewo, stwierdza na przykład, że poprzednia ekipa też przecież kłamała, poprzednie ekipy, czy że politycy generalnie kłamią. I ja nie zamierzam z tym absolutnie dyskutować. Myślę, że to też jest takim bardzo smutnym obrazkiem tego, jak zaakceptowaliśmy już to, że to tak funkcjonuje, bo tak naprawdę co to jest za argument? Ten argument jakby absolutnie nie wybiela na przykład obecnej ekipy rządzącej, jeżeli nawet prawdą jest, że poprzednia kłamała, nie wiem, tyle samo, 20% mniej, 30% więcej, jakby co to zmienia? Przypomina mi się, ostatnio nawiązywałem do takiej książki, myślę, że ona będzie przenikała teraz moje różne przemyślenia, bo mocno mnie zainspirowała. Książki Wyrosnąć z DDA o takich patologicznych mechanizmach funkcjonujących, schematach funkcjonujących w rodzinach dysfunkcyjnych. I tam było takie świetne na przykład, świetny rozdział opisujący mechanizm wyparcia, jak osoby często pochodzące z takich patologicznych rodzin na przykład usprawiedliwiały jeszcze po latach swojego ojca, że no jak na przykład nie pił, to był generalnie w porządku człowiekiem. I bardzo fajnie autor stwierdza, że ktoś, kto jest w porządku, nie maltretuje na przykład swojej rodziny. Jak bardzo potrafimy po prostu wypierać pewne kwestie, nie potrafimy, nie mamy tej może odwagi, nie mamy tej dostatecznej siły, żeby nazwać pewne rzeczy po prostu po imieniu. Akceptujemy je tak, jak funkcjonują. Myślę, że ogromny problem z kłamstwem w naszym świecie jest też taki, że to nie jest tak, że ludzie kłamią tylko i wyłącznie z takich bardzo cynicznych pobudek. Bardzo często ludzie kłamią, my kłamiemy, mając różne, tak nam się przynajmniej wydaje, szlachetne motywacje. Często wierzymy, że w ten sposób tak będzie lepiej, że wybieramy mniejsze zło, że to może prowadzić do jakiegoś większego dobra koniec końców i dlatego posuwamy się do nieprawdy, ukrywamy jakieś różne kłamstwa. Często na przykład wychowując dzieci, chcąc dla nich jak najlepiej. No sam jako ojciec też mam tą perspektywę i nieraz się zmagam z takimi dylematami, że też czy powiedzieć czasami dzieciom tą brutalną prawdę, jak im to przekazać, czy no jednak lepiej, wygodniej dla dobra tych dzieci posunąć się do kłamstwa.
Myślę też, taki często przykład przytaczam, jak myślę na przykład o mojej babci, która jest bardzo mocno wierząca, ona jest oczywiście już w bardzo podeszłym wieku, no może nie bardzo. W każdym razie czasem się zastanawiam, że na przykład ja nie wierzę w to, co ona wierzy. Mi się wydaje, że ja znam prawdę, ona się myli. To jeszcze jest inna kwestia, kto ma rację w tym wszystkim. Ale czasem, nawet gdyby prawda była taka okrutna, że na przykład po śmierci nic nie ma, to zastanawiam się nad tym, czy udowodnienie tego człowiekowi, który stoi gdzieś tam u końca, u schyłku swojego życia, czy to by koniec końców nie wykończyło takiej osoby, czy jednak ona nie potrzebuje wierzyć w te przeróżne kłamstwa. To jest zresztą psychologia wiarę opisuje jako rodzaj takiego mechanizmu, który chroni nas przed tą perspektywą śmierci, przed tym poczuciem lęku i trwogi, więc to nie jest takie aż bardzo proste i zero-jedynkowe. Chciałbym przynajmniej powiedzieć, że ja jestem tym ostatnim sprawiedliwym, nieskalanym nigdy kłamstwem, ale to by było kłamstwo, bo niestety i nie zawsze tylko i wyłącznie z tych najszlachetniejszych pobudek posuwałem się do kłamstwa. Często wydawało mi się, że tak będzie lepiej, że tak będzie lepiej może nawet dla kogoś, że w ten sposób będzie może w różnych sytuacjach spokojniej. Dlatego uważam, że akurat to, że też jestem na miniaturce, obok tego zacnego towarzystwa, no też w jakiś sposób tam pasuje, bo też do tego kłamstwa się mimo wszystko posuwam. Miałem nawet ostatnio taką sytuację, która też mi pokazała jeszcze z innej strony, jak ciężko czasami być w pełni szczerym i uczciwym wobec drugiego człowieka, nawet jeżeli się bardzo chce, bo spotykałem się z kimś już jakiś czas i powiedzmy, że to miało jakąś perspektywę na przemianę w związek. No niemniej jednak intensywnie myśląc, czy rzeczywiście to jest to, czy czuję to, że chcę w to iść dalej, doszedłem do wniosku, że jednak nie. I kiedy powiedziałem o tym w końcu wprost tej drugiej osobie, to co ona stwierdziła, to że z jednej strony szanuje i rozumie moją decyzję i nie ma o nią pretensji, ale z drugiej strony ma takie poczucie, że zabrakło między nami tej szczerości, zabrakło między nami tej otwartości, na którą na przykład sam bardzo mocno zwracałem od samego początku uwagę, że jeżeli czułem, że to nie idzie w tą stronę, to mogłem o tym powiedzieć wcześniej. Ale jest to o tyle trudne, że czasami sami nie do końca wiemy, co czujemy, co jest tą prawdą, co jest tym, co rzeczywiście chcemy i musimy nad tym posiedzieć, pomyśleć. Mimo wszystko, no tutaj drugi człowiek może się poczuć i tak w takiej sytuacji oszukany, że to trwało na przykład dla niego w jakiś sposób za długo. To, jak nasz świat jest skonstruowany, to co jeszcze bardziej komplikuje sytuację, to dlaczego on niestety zachęca trochę do tego kłamstwa, to to, że w tak wielu sytuacjach wierzymy w to, co chcemy wierzyć. Często słyszymy to, co niestety chcemy słyszeć. Opublikowałem ostatnio taki film Dziewczyna psychopaty. Serdecznie Wam polecam, jeśli jeszcze nie widzieliście. Filmik fabularny, nakręciliśmy krótki. Myślę, że mocno w temacie tego, co tutaj się dzieje na kanale, choć w trochę inny sposób podane. I tam jednym z tych wątków takich głównych tego filmu, co mi przyświecało, pisząc ten scenariusz, reżyserując go, To żeby też właśnie pokazać tą sytuację, że często tak bardzo łatwo dajemy się okłamywać, bo chcemy być okłamywani, bo mniej lub bardziej świadomie czujemy, że korzystamy na tym kłamstwie. Czasem nawet wiemy, że ktoś kłamie w różnych innych obszarach. My sami mamy to poczucie, że się do tego kłamstwa nie posuwamy, ale to, że z tego, że ta inna osoba kłamie w tak wielu obszarach życia, my też czerpiemy przeróżne korzyści. To mogą być nasi partnerzy, to mogą być osoby z naszego środowiska pracy, z naszej szkoły, z naszego rządu, nasi politycy i tak dalej, i tak dalej. Więc już niestety nawet nie robiąc tego, ale akceptując te reguły gry, też wzmacniamy to, jak to całe środowisko, jak ten cały świat funkcjonuje. No ale dosyć tego rozwodzenia się nad smutnym obrazem rzeczywistości, o tym, jak bardzo jest ona zakłamana, myślę, że zdajecie sobie doskonale sprawę. Nieraz się z tym zderzyliście, może też Was dopada, takie jak mnie dzisiaj rano, takie poczucie trochę absurdu tego, jak to funkcjonuje, ale co z tym zrobić? No, zadałem pytanie w tytule odcinka, jak żyć w tym zakłamanym świecie? Czy należy walczyć z tymi wiatrakami, starać się mimo wszystko jakoś przeciwstawić temu, próbować ten świat zmienić, o ile to jest w ogóle możliwe, czy może trzeba się po prostu przyłączyć do tego, zaakceptować reguły gry i grać według tych reguł, tego, jak ten nasz świat jest skonstruowany. Mam taką obserwację, chociażby na bazie bardzo mocno mojego własnego życia, ale też z wielu historii, jakie słyszałem od innych ludzi, z wielu historii, jakie przeczytałem, że bardzo często myślę, że to, co nas zniechęca do prawdy, to to, że nawet kiedy wierzymy bardzo mocno, że ona jest tą właściwą ścieżką, że należy podążyć tą drogą prawdy tak bardzo, jak tylko możemy, bo też nie mamy wpływu na 100% tego, co się dzieje, jaki będzie finalny efekt, ale nawet kierując się tą prawdą, wybierając szczerość, no jej konsekwencje bardzo często ani nie są jakieś specjalnie uwalniające, ani nie są takie specjalnie pozytywne. Wcale nie jest tak, że wszystko kończy się happy endem, wszyscy żyją po niej długo i szczęśliwie, że ona sama z siebie rozwiązuje jakieś sytuacje, że sprawia, że czujemy się przyjemnie, że czujemy się koniec końców dobrze. Ale tak jak mówiłem, na bazie chociażby tych moich doświadczeń i tego, że bardzo często wydaje nam się, że kłamiemy dla dobra drugiej osoby, nie mówimy temu drugiemu człowiekowi o różnych rzeczach. Moja obserwacja jest mimo wszystko taka, że pomijając, że kłamstwa prędzej czy później bardzo, bardzo często wychodzą, ale że im dłużej trwamy w tym kłamstwie, tym gorzej to się kończy później i dla tej osoby drugiej, i dla nas samych. Więc niestety w życiu trochę jest tak, że nie ma tej dobrej i złej ścieżki i w obu trzeba będzie się zmierzyć z nieprzyjemnymi, różnymi negatywnymi konsekwencjami. Wierzę jednak i moje obserwacje, moje doświadczenia to popierają, że wybierając ścieżkę tej szczerości od początku do końca, tych negatywnych konsekwencji będzie po prostu mniej, że w tej drugiej drodze, kiedy nawet wydaje nam się, że robimy to dla dobra, dla większego dobra, to tak naprawdę wychodzi tylko jeszcze gorzej. Myślę też, że to, co nas może bardzo mocno demotywować do podążania tą ścieżką prawdy, że tak to górnolotnie nazwę, jest mimo wszystko to poczucie, ta świadomość, no, że nie zmienimy świata, nie zmienimy tego, jak on funkcjonuje, jak bardzo on jest zakłamany. I chociaż są oczywiście te takie piękne, wzniosłe stwierdzenia, że zacznij od siebie i jakby wszyscy zaczęli od siebie, to świat by się zmienił. I to oczywiście teoretycznie jest prawdą, jakby wszyscy zaczęli od siebie, to świat by się zmienił, ale wszyscy, wiemy, to nie zaczną od siebie. Ten świat nie zacznie po prostu lepiej funkcjonować. Są na to bardzo, bardzo znikome szanse. Niemniej jednak uważam, że jest pewna obiektywna wartość i chciałbym Wam ją przedstawić, może ona będzie w jakiś sposób zachęcająca do poruszania się tą ścieżką prawdy zamiast kłamstwa dużo częściej w naszym życiu. Myślę, że pomimo tego, że często wybierając prawdę, mówiąc prawdę, nie kłamiąc, możemy tracić w różnych sytuacjach, możemy tracić pieniądze, wizerunek, ludzie wręcz mogą się od nas odsuwać z tego powodu, że za dużo mówimy czasami im prawdy, tej niewygodnej, tej trudnej. Sami będziemy się zderzać z tym przeróżnym cierpieniem związanym z tym, że spojrzymy na rzeczy takie, jakie są, nazwiemy rzeczy po imieniu. Niemniej tą wartością, którą wygrywamy w tym, która dla mnie osobiście jest bardzo ważna, nie wiem jak dla Was, ale jest pewnego rodzaju wolność. I kłamstwo, kiedyś się spotkałem z takim pięknym zdaniem, kłamstwo jest zawsze oddaniem mimo wszystko drugiemu człowiekowi, temu, którego okłamujemy, czy też grupie, którą okłamujemy, jest oddaniem pewnej władzy nad sobą, jest oddaniem części tej wolności, bo przez to, że kłamiemy, ci ludzie też nas w jakiś sposób jednak kontrolują. To kłamstwo nas kontroluje, bo boimy się, że to kłamstwo wyjdzie, bo tutaj już narażamy się i wrzucamy sobie na plecy te kolejne możliwe konsekwencje tego, jeżeli ten system zacznie się sypać. Dlatego też kłamstwo prawie zawsze rodzi kolejne i kolejne i kolejne kłamstwo, nie mówiąc o tym, co się dzieje, do jakich katastrof dochodzi, kiedy ono wychodzi. Kiedy nie kierujemy się tym kłamstwem, choć możemy tak w takich, wydawałoby nam się, codziennych sytuacjach wychodzić na tym gorzej, mimo wszystko żyjemy mając dużo więcej tej wolności, tej niezależności od innych, od różnych czynników, tej wolności od bycia niejako tym niewolnikiem tego kłamstwa, które dalej się powtarza, dalej musi się powtarzać, żeby je utrzymać. Bardzo często spotykam się też z sytuacją, z takim nastawieniem, że prawda post factum niejako, po fakcie nic nie zmieni, niczego nie naprawi. To dotyczy chociażby sytuacji, gdzie ktoś skłamał, gdzie ktoś okłamał kogoś innego i ma takie nastawienie, że to, że teraz powiem prawdę, przecież już nie naprawi tej sytuacji, wręcz ją właśnie pogorszy. Albo też coś spotkało kogoś i boi się on do tego, czy przyznać przed kimś, czy przyznać nawet czasami przed samym sobą, właśnie stosuje te różnego rodzaju wyparcia, bo też ma takie poczucie, że no mleko się już rozlało, tej sytuacji się nie odwróci. Co z tego, że powiem tą prawdę?
I oczywiście, prawda, tak jak mówiłem już tutaj, nie naprawi wszystkiego. To nie jest magiczna pigułka, ten dobry wybór, za który nagle otrzymamy jakąś nagrodę od sił nadprzyrodzonych, ale i posłużę się takimi dwoma naprawdę fantastycznymi przykładami z popkultury. Jedno to jest serial, który oglądałem jakieś 2 lata temu. On został skasowany po pierwszym sezonie. Serial Winyl Martina Scorsese o funkcjonowaniu wytwórni muzycznej w latach 70. Nie chcę za dużo spoilerować, jeżeli ktoś by chciał sobie obejrzeć ten pierwszy sezon, no ogromna szkoda, że nie będzie kolejnych, ale gdyby chciał sobie obejrzeć ten pierwszy sezon, bo był naprawdę fajny, to strasznie mi się w tym głównym wątku fabuły podobało, to tutaj minimalnie zdradzę, ale nie za wiele, żeby nie odbierać tej przyjemności, że problemy głównego bohatera bardzo mocno zaczęły się od tego, że na samym początku okłamał swoją żonę w pierwszym odcinku, z którą do tej pory widać było, że żyje bardzo blisko, że ta relacja bardzo go wzmacnia, że ta relacja bardzo go wspiera. Później przez kolejne 8 odcinków, no wszystko mu się sypie, po prostu w przeróżnych tych obszarach życia, wpada w różne jakieś ciemne interesy, ten związek się z tą żoną praktycznie rozpada i tak dalej, i tak dalej, więc on się zapętla też w kolejnych kłamstwach, w kolejnych problemach i w ostatnim odcinku to miała być zapowiedź dopiero kolejnego sezonu, ale już sam ten wątek mi się strasznie podobał, że on to całe odkręcanie tej sytuacji, to całe naprawianie tych wszystkich tarapatów, jaki się znalazł, zaczął od tego, że poszedł i powiedział tej żonie prawdę. To jeszcze samo z siebie nie uzdrowiło tej sytuacji, ale ogromnie mi się podoba ta myśl, ta idea, oczywiście tutaj reżysera, twórcy serialu, ktoś się może z nią nie zgadzać, ale że od tego należy zacząć to całe naprawienie. No tym większa szkoda znów, że nie będzie tutaj kolejnych odcinków. A drugi wątek, który się pojawił z kolei w filmie Kler sprzed paru lat, polskim filmie. Film też oczywiście głośny, ale wątek prawdy, który mi się tam bardzo podobał, to kiedy jeden z głównych bohaterów pod sam koniec, ksiądz, podczas kazania opowiedział swoją historię, swojej traumy, którą przeżył. Film się, jeśli widzieliście, to wiecie, no, tam nie ma happy endu, ale to znów było coś, co go mimo wszystko może nie rozwiązało jego problemów, ale uwolniło go. I to był ten pierwszy krok w stronę właśnie tej wolności, tego zawalczenia o samego siebie. I myślę, że to była niesamowicie mądra myśl z tamtego też filmu. To tyle tej mojej pogadanki dzisiaj, trochę luźniejszej, trochę bardziej od serca. Dziękuję wszystkim, którzy wytrwali do tej pory. Pewnie będzie trochę komentarzy, że gdzie tu jest porządna treść i cytowanie jakichś wspaniałych książek mądrych, filozoficznych, psychologicznych i tak dalej. No ale mam też czasami, nie ukrywam, że ten kanał też jest ważny dla mnie, bo pozwala mi się czasami oczyścić z różnych trudnych czasem myśli, trudnych stanów, też takich psychicznych, psychologicznych, które przeżywam. Dzisiaj miałem cięższy poranek i ten odcinek był dla mnie rodzajem pewnego uzdrowienia. Mam nadzieję, że wasze życia, dla tych, którzy są akurat w tym punkcie, że te Powiedzmy, ta moja prawda teraz przekazana może też jakoś pomóc. Mam nadzieję, że do kogoś on trafi i komuś w jakiś sposób pomoże. Jestem bardzo ciekaw Waszych przemyśleń, jak Wy sobie po prostu radzicie, bo znów nie wiem, jaka jest właściwa strategia. Przedstawiam swój pomysł na tę sprawę. Właściwa strategia radzenia sobie z tym właśnie zakłamaniem tego świata, w jakim żyjemy i musimy żyć i funkcjonować, ale chyba nie powinniśmy się poddawać. Zapraszam Was jeszcze raz na Instagram, Człowiek Absurdalny, po więcej inspiracji, tak jak wspominałem. Zachęcam do zostawienia subskrypcji, jeśli chcecie tu mimo wszystko jeszcze wrócić. Do zobaczenia.